27 dzień sierpnia 2025 roku. Czas rozpoczynać piłkarską środę w Betclic trzeciej lidze, grupie pierwszej. Piąta kolejka, która zostanie właśnie dzisiaj rozegrana. Przyspiesza tempo Betclic trzecia liga i muszą się do tego dopasować wszystkie zespoły. My dzisiaj zabieramy Państwa m.in. na Stadion Miejski przy ulicy Sportowej 66 w Nowym Dworze Mazowieckim, gdzie już za chwilę MKS Świt Nowy Dwór Mazowiecki podejmie PGEG GKS Bełchatów. Tomasz Górski, kłaniam się nisko i zapraszam bardzo serdecznie na to spotkanie, na spotkanie dwóch drużyn, które plasują się obecnie umownie powiedzmy w środku ligowej tabeli. 10. miejsce Świt, 6 punktów po dobrym początku, dwóch meczach wygranych, potem przyszły dwie porażki. Bełchatów jest na miejscu 11, ma punkt mniej. Oni zaczęli z kolei od remisów, później zwycięstwo i ostatnio porażka z rezerwami Legii, także porażka ostatnio Świtu z rezerwami Widzewa. Mieli trochę pecha zawodnicy Mykoli Dremliuka, bowiem zagrali z Widzewem wzmocnionym zawodnikami pierwszego składu, a teraz już wychodzą bohaterowie tej rywalizacji, a zatem my zaglądamy do składów obu drużyn. Zaczynamy od gości. Radosław Pęciak przygotował następujące zestawienie na ten mecz. Jedynka w bramce Tomasz Kucharski, numer 2 Mateusz Szymorek, czwórka Mateusz Lip, 8 Wiktor Kościuk, dziesiątka Ricardo Gonçalves, 18 Szymon Sarnik, 19 Jakub Bartosiński, 24 Oliwier Kasprzycki, 27 Wojciech Bogacz, 30 Łukasz Wroński, kapitan drużyny, 33 Natan Wysiński. Tutaj widzimy jeszcze zestawienie zawodników rezerwowych. Jedna zmiana, Serhii Napołow siada na ławce dzisiaj w pierwszym składzie Wiktor Kościuk w porównaniu do meczu z ostatniego weekendu, a teraz już czas na gospodarzy, drużyna Mykoli Dremliuka. Tutaj aż 4 zmiany, ale jedziemy od początku. Jedynka Leonid Otczenaszenko w bramce, numer 4 Danilo Demianenko, piątka Franciszek Dziewicki, 8 Piotr Piekarski, 15 Emil Andruszkiewicz, 18 kapitan drużyny Michał Kucharczyk, 21 Łukasz Mościcki, 29 Andrzej Jampol, 47 Maksymilian Wojciechowski, numer 55 Filip Łyczkowski i numer 77 Adrian Olpiński. Także przed chwilą widzieli Państwo zestawienie piłkarzy rezerwowych. Dzisiaj doskonałe warunki do grania, słoneczko świeci, ciepło. No i możemy przyglądać się tej piłkarskiej rywalizacji. Zaczął zespół z Bełchatowa, od razu zagranie w pole karne, szansa i było blisko, aby tutaj padła błyskawiczna bramka. O kilkanaście sekund tyle potrzebowali bełchatowianie, aby stworzyć pierwszą groźną sytuację. Ale trzeba sobie sprawę ułatwić. Pięciu zawodników w szesnastce.
Jest także Olpiński na tym półkolu za polem karnym. Dośrodkowanie i 1-0! 1-0, fenomenalne zejście i strzał, chociaż będzie potrzebna pomoc medyczna. Tutaj o radości mowy nie ma, jest zderzenie bardzo nieprzyjemne. Poszkodowany ten, który gola strzelił, natomiast no, jest radość, taka na razie minimalna, ale to było dobre zejście na bliższy słupek. I piłka zatrzepotała w siatce. No, czasem tak jest, ta walka do końca. No i takie są tego efekty. No tak, strzelił gola, potem przypadkowo jeszcze wpadł na jednego z rywali. Wysiński. Na razie mało widoczny Ricardo Gonçalves, który od pewnego czasu wywalczył sobie wyjściową jedenastkę. Teraz Wysiński, dobre wejście Wysiński, jeszcze odskoczyła piłka, ale udało się oddać strzał i jest wyrównanie. 32 minuta, taka chyba trochę nieplanowana asysta Wysińskiego i bramka Mateusza Szymorka. Po raz drugi w tym sezonie trafia wahadłowy z Bełchatowa. Tutaj trzeba uważać, no właśnie, bo takie straty mogą być bardzo bolesne w skutkach. Wroński, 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 Wroński indywidualnie, chyba trochę za bardzo uwierzył w swoje możliwości. Można było poszukać prawej strony, pokazywał się Kasprzycki, była też lewa strona boiska, a Wroński chciał od początku do końca sam tę akcję sfinalizować. Szymorek. Ale tym razem to zagranie bez przyjęcia odczytane przez rywali. No i prosta strata. I teraz szybko Kucharczyk. Kucharczyk znów zaatakowany. Szybkie wznowienie, nie było żółtej kartki, więc można było grać bez gwizdka. Olpiński, Olpiński, ale nie ma na razie wsparcia, on to może sam. Olpiński, gol! Jest trafienie Adriana Olpińskiego, 43 minuta. Kiedy wydawało się, że będzie szukał podania, on zdecydował się na strzał, zasłonięty Tomasz Kucharski, bez szans i to jest właśnie czasem to, co mają komentatorzy, kogoś skrytykujesz, no to ktoś od razu pokazuje, że on na boisku jest, że on chce to jeszcze coś dobrego zrobić. Adrian Olpiński, 21-latek, były piłkarz między innymi Pelikana Łowicz, teraz daje prowadzenie i strzela być może gola do szatni. Co widzę, gra z numerem 27, który nie był w ogóle awizowany w meczowym protokole, natomiast był to numer 55.
Ale to jest Filip Łyczkowski, teraz prosta strata i teraz może być kolejna szansa. Kucharczyk! On takich sytuacji nie marnuje. Michał Kucharczyk po asyście Andrzeja Jampola. 47 minuta i Świt prowadzi już 3-1. I jak tu nie kochać Kuchego Kinga? Michał Kucharczyk z trzecią bramką w tym sezonie na poziomie Betclic trzeciej ligi pierwszej. Kucharski, fatalne wybicie prosto do Jampola. Ten od razu zerknął, zobaczył, że jest kapitan. A Kucharczyk wie, co robić, wie, jak finalizować takie akcje. 3-1. Najwięcej pozytywów to oczywiście Wysiński, walczący Wroński, no też Kasprzycki pokazujący się często, często z przodu. Teraz napędza się kontra, nie było tam faulu, nie było gwizdka. Olpiński głębokie dogranie. Nie zamknął tej akcji Jampol. A Świt w czwórkę atakuje, chociaż tylko trójka obrońców. Oj, zły był to wybór Kucharczyka i też to drugie podanie poszło jakby za ciosem w bardzo słabej jakości. Teraz prostopadła piłka, nie było spalonego. Będzie szansa, gol! Ricardo Gonçalves, a jednak gwizdek. No ciekaw jestem tej sytuacji powtórki, bramka nieuznana. W Nowym Dworze Mazowieckim. Dochodząca piłka, jest Piekarski tym razem nogą. Przecież po rzucie rożnym w pierwszej połowie trafił głową. Teraz mógł dorzucić trafienie, ale już nogą tak się nie stało. I na razie w tabeli live miejsce numer 13. Na połow, na wolne pole. Udało się tę piłkę opanować, ale sporo to sił i czasu kosztowało. Na połow. Na połow, 16 metr. Na połow szuka szansa, dośrodkowanie, jeszcze zamieszanie i co, strzał w poprzeczkę. Nie będzie już poprawki, był blisko Wojciech Bogacz. Trzy strzał, jeden zawodnik tylko w murze, więc sporo tam miejsca pozostawia Otczynaszenko. Natan Wysiński, Wysiński, dochodząca piłka, Otczynaszenko piąstkuje. Na połow tu piłki stracić nie można, a to się właśnie wydarzyło. No i teraz ruszają Leonowicz, pokazuje się tam także Paszkiel, do niego właśnie zagranie, Paszkiel, Paszkiel spalony. Przekombinowali piłkarze Świtu w tej kontrze.
Jeszcze raz Kucharski. No i teraz już oficjalne zakończenie tego spotkania. Druga połowa bramek nie przyniosła, zatem 3 punkty zostają w Nowym Dworze Mazowieckim. Świt Nowy Dwór Mazowiecki wygrywa z GKS-em Bełchatów 3-1. Wszystkie trafienia zobaczyliśmy w pierwszej połowie. Ta druga na 0-0, ale i tak punkty zostają na Mazowszu. Drugi